Jest taki moment też dla Pani takiego odetchnięcia od tego całego zgiełku? Ja nie byłam jakoś bardzo blisko jakiegokolwiek zgiełku. Jednak proszę wziąć pod uwagę, że yy, można spokojnie powiedzieć, że moja kariera jest na bocznym torze od, yy, od lat, od kiedy przestałam prowadzić Europa da się lubić. A moje poletko to była telewizja śniadaniowa, która nie jest jakimś miejscem zgiełku szczególnym. Jest takim miejscem, w którym jest dużo poradnictwa, dużo takiej rozmowy intymnej z ludźmi, no ale też takie budzenie pozytywnych emocji od rana. To nie jest jakaś szczególnie ambitna działka, więc nie mogę powiedzieć, że oto zeszłam z pozycji solistki operowej i już nie będę tym sopranem i nie będę śpiewać Aidy. Nie, jakoś nie odczuwam ogromnej rewolucji w moim życiu. A tęskni pani trochę za telewizją? Tęsknię za ludźmi, tak, bardzo. Bardzo tęsknię za ludźmi i cały czas, znaczy nie oglądam, przyznam szczerze, ale tak, brakuje mi takiego kontaktu, wymiany myśli. To jest bardzo fajne w telewizji na żywo, w takim magazynowym sposobie robienia telewizji, czy w ogóle uczestniczenia w mediach. Że chcąc nie chcąc jesteśmy w kontakcie z bieżącą rzeczywistością. Tak? Wiemy, co się wydarzyło, kto przyjechał, kto umarł, kto się narodził, kto e, zmienił pracę i wchłaniamy to bez większego wysiłku. E, jak jest się poza tym głównym nurtem, to trzeba trochę poszperać, zrobić prasówkę rano, zainteresować się, wykonać parę telefonów, e, a to jest bardziej męczące, poza tym z natury jesteśmy leniwi, więc nie, nie chcemy tego robić. Także tak, pod tym względem tego mi brakuje, takiego. Um, driftu, takiej, takiej pracy codziennej w mediach, tak. A czy zobaczymy Panią w najbliższym czasie w jakichś mediach? Nie wiem. <laughs> Szczerze mówiąc, myślę, że trzeba jakieś ruchy wykonać w tej sprawie, a ja jeszcze, jeszcze nie dojrzałam do nich.